Bardzo bałam się tego, co będzie. Natomiast okazało się, że wcale to nie było takie trudne, że wbrew pozorom, jak się wpadnie w wir treningów, to jest to nawet całkiem przyjemne.
Iwona była bardzo specyficzną podopieczną. W pracy trenera to pierwsze spotkanie zawsze jest najciekawsze tak naprawdę i gdzieś wiadomo, że jesteśmy nastawieni najbardziej na tą pracę motywacyjną.
Pierwszy trening z Kubą, z trenerem, ja byłam z siebie bardzo dumna, bo wydawało mi się, że świetnie ćwiczyłam. W tej chwili pracuję zupełnie inaczej. Możliwości mojego ciała są zupełnie inne.
W ciągu 3 miesięcy pozbyła się 89 cm, to jest prawie metr Iwony mniej. Zrzuciła prawie 20 kg, także ja jestem bardzo zadowolony z efektów.
Wszyscy mówią, że promienieje, że twarz jest promienna, że no, wygląda się inaczej gdzieś. Nabiera się takiej pewności siebie i takiej radości wewnętrznej. Człowiek jest dumny z siebie, jak widać efekty pracy.
Maybe we should go to another planet because Earth is kind of, you know, strange.
Już na pierwszym treningu wiedziałem, że tak naprawdę chodzi o to, żeby ją wyhamować w tym wszystkim i żeby ten trening troszeczkę zracjonalizować. I to wydaje mi się jest największa wartość w tej trzymiesięcznej przemianie.
Bardzo bałam się diety, że będę miała problem, by nie podjadać, bo to był mój główny problem, to podjadanie między posiłkami. To też okazało się wcale nie być takim trudnym zadaniem, a późniejsze efekty diety mobilizowały do dalszej walki.
To, żeby ona zaczęła dobrze jakościowo trenować, a nie ilościowo. I to samo dotyczyło kwestia żywienia.
I like to swim. Let's go to the water first, okay?
Polecam treningi nie tylko młodym osobom, ale również paniom w średnim wieku, bo wszystko jest możliwe, wszystko da się zrobić i da się pogodzić. Jesteśmy może w tej komfortowej sytuacji, że zazwyczaj nie mamy już maleńkich dzieci i możemy troszkę tego czasu poświęcić dla siebie i coś dla siebie zrobić.
That's more your specialty matter.
Warto, warto coś zrobić dla siebie w każdym wieku.
Mam nadzieję, że ta zmiana będzie jakaś taka całożyciowa i że ona po prostu będzie teraz to kontynuować. Być może będziemy kontynuować to wspólnie. To jest dla mnie bardzo ważne.
Ja myślę, że dziewczyny, zejdźmy z kanap, nie oglądajmy tych seriali, bo można naprawdę fajnie spędzić czas na siłowni. Tutaj naprawdę jest fajnie, nie chce się wychodzić. Ja tutaj spędzam czasami godziny, bo po treningu jest jeszcze sauna, jest jeszcze rol masażer, są różne inne fajne rzeczy. Naprawdę fajnie się spędza tutaj czas.